Dzień dobry kochani, witam się z Wami serdecznie w niedzielę. Ja już ogólnie jestem ogarnięta, już jestem ubrana, tylko że zrobiło mi się tak jakoś zimno i musiałam podkręcić ogrzewanie. I zarzuciłam sobie na chwilę ten szlafrok, zanim się tutaj nie rozgrzeje trochę w domu. No muszę Wam powiedzieć, że ostatnio zrobiło się naprawdę dość zimno, szczególnie noce są chłodne. <clears throat> No niezbyt fajnie, bo akurat mamy ferie. Chłopaki mają teraz dwa tygodnie ferii. No i liczyłam na to, że już wiosna przyjdzie i że będzie ciepło, ale niestety jeszcze nie. Ja ogólnie mam... Ogólnie mój ogródek jest w bardzo złym stanie. I już tak się przymierzam do tego, żeby tam posprzątać, bo naprawdę jest dużo do zrobienia. No syf i malaria. Ale powiem Wam, że jakoś nie mam motywacji, żeby robić cokolwiek. Ostatnio jest tak, że jestem ciągle zmęczona. Mimo że bardzo dużo śpię, to powiem Wam, że jak się budzę, jestem tak zaspana, że mogłabym dosłownie spać i spać. I wydaje mi się, że poczekam tak jeszcze z tydzień i jeżeli nadal się będę tak czuła, to będę musiała porozmawiać z lekarzem i nie wiem, może będzie trzeba podnieść dawkę leków, nie wiem. Nie jestem lekarzem, więc nie chcę się wypowiadać, ale powiem Wam, że ten stan rzeczy już mnie naprawdę zaczyna męczyć. No naprawdę brakuje mi tej energii, a biorę witaminy, staram się dobrze jeść, więc nie wiem, co jest grane. Tak jak wspomniałam, dzisiaj mamy niedzielę i ogólnie nie mam żadnych planów na dzisiaj, poza tym, że umówiłam chłopaków do fryzjera i pojadą z Łukaszem do fryzjera. Później Łukasz ich tutaj przywiezie, ogarnie trochę u siebie, siebie ogarnie, czy nie wiem, co tam będzie miał jeszcze do zrobienia i zabiera Różę na noc, dlatego że jutro ma popołudniówkę, więc będzie ją mógł mieć tak myślę, że do dwunastej. No i na pewno będę chciała jakiś obiad dzisiaj ugotować, bo mam rozmrożone już mięso. A poza tym to nie wiem, co będzie. Co będzie, to będzie. Także zapraszam do spędzenia kolejnego dnia z nami.
Dzisiaj na śniadanko dwa tosty i jeden jest z takich resztek, dlatego że wczoraj jedliśmy ziemniaki z twarogiem. Ulubiony obiad, no jeden z ulubionych moich synów. Mój tak niekoniecznie, ale też trochę w sumie zjadłam. Zostało tego twarogu akurat na jedną kanapkę, więc stwierdziłam, że zrobię sobie. I tutaj mam kawałek łososia, to już jest taka totalna resztka, <laughs> więcej już nie miałam. No i druga kanapka z serem, z pomidorkami, tutaj też pomidorki i szczypiorek. E, powiem Wam, że dzisiaj jest niedziela. Ja ostatnio robiłam zakupy we wtorek i mam już pustą lodówkę, więc będę musiała chyba znowu zamówić albo wybrać się na zakupy.
Łukasz właśnie przysłał mi es em es a, że jak zobaczę Dawida, to go nie poznam, <laughs> więc aż się boję, żeby mi tutaj czasami z zielonym irokezem nie przyszedł. Nie no, oczywiście żartuję. Na pewno będzie fajnie wyglądał. On miał już naprawdę strasznie długą grzywkę, więc musiałam ich wyprawić do tego fryzjera obu, bo Bartek też, wiecie, Bartek ma kręcone włosy i ogólnie tutaj fajnie to wygląda, fajnie sobie tak na bok układa. W sumie samo mu się tak układa. Natomiast y, tutaj z tyłu już miał takie, wiecie, odrośnięte. Był tak niezadowolony, że musi iść do tego fryzjera. W ogóle obaj nie chcieli. Ja mówię, no przecież jak wy wyglądacie, nie? Mówię, no Powiedziałam, że wyglądają jak gonzo, dosłownie. I że to jest czas najwyższy, ale tak jest za każdym razem. Oni bardzo nie lubią iść do fryzjera. No bo oczywiście, wiecie, w niedzielę woleliby siedzieć i grać. Akurat ten fryzjer jest otwarty też w niedzielę, ale trzeba yy, bukować wizytę, tak?
Śliczna! Mama, śliczna zniknął!
Ja chcę... Śliczna zniknął?
Tak.
Śliczna zniknęła, czyli kotek.
Mama, spójrz, brudny, patrz, brudny, patrz.
To mam... No mam brudne, to nie, to wiesz co, kochanie, to nie jest brudne, to jest mokre, bo myłam naczynia, wiesz, i się pochlapałam.
O nie, nie patrz.
Tutaj mam herbatkę detox,
O nie, nie, my. I zrobi go washi time.
a tutaj mam herbatkę glow i teraz będę piła glow.
Mama, mama!
W ogóle cały czas to mi się pi... Tak?
It's the washi time.
No, no idź zobacz, gdzie ona jest.
It's washi time.
Tak ci mówili, że masz zrobić?
No.
Koleżanki ci doradzały?
Nie, nie, nie koledzy.
Koledzy?
No, ten.
Ja się nie spodziewałam w ogóle, że... I myślałam, że tylko skrócisz, a ty sobie boki tutaj podciąłeś.
Po bokach. No, po bokach krótkie z przodu, krótkie z tyłu, z, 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 z dłuższe.
A, spoko.
No. Dobrze wygląda w mojej opinii.
No, a masz tu na szyi czerwone. I co, przeżyłeś?
No, nie wiem dlaczego. Tak, przeżyłem.
Ale tak nie chciał iść. Zobaczcie Dawida, jaki przystojniak. <laughs> Ale musisz sobie, Dawid, naprawdę, wiesz, układać.
No.
Troszkę tej pasty i już.
Pasty zębów?
Tak, patrz, no.
Nie, wiesz co, dobrze, że, dobrze, że obciąłeś bardziej grzywkę.
No, weź sobie Colgate, włosy w pieprz. No. Serio, chłopie.
Ty, ty, już wiem, bo tak patrzę, patrzę, mówię, coś mi przypomina ta fryzura. To jest fryzura na, czes- na czeskiego piłkarza. Bo ja oglądałam Love is Blind i tam właśnie jeden miał taką fryzurę.
Jakiego? Nie no, no.
Czeskiego.
Który?
Nie, nie wiem, ogólnie tak mówili.
Aha, super.
Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, ale tak mówili.
Fajnie.
Liba.
Tu są ryby i tu są ryby.
Ryby. I to jest ryby, się ryby. Hmm. Ryby się.
<gasps> Co to jest? Zobacz.
Jest dolphin!
A co to, torba termiczna? Co mleczko kupił? Dobra, no to ja muszę pakować różę pomalutku. Kuchnia ogarnięta w miarę. Ja się znowu władowała do domu i chyba gdzieś jest.
Co? To jest kot?
No tak, no nazwaliśmy ją Benia. Max się trochę na nią syczał. Nie wiem, no bo była w kuchni i chyba nie wychodziła, nie wiem.
Ale Max ma fryzurę.
Ja nie wiem, gdzie ona jest. Max, tak. Idzie, idzie, idzie.
Tutaj jest.
Patrzcie, patrzcie. O, patrzcie, idzie. Gdzie ona tam była u góry? Z Maxem była u góry?
Nie, nie wiem, co to jest. To jest cześć.
A, widzicie, ja tutaj mam śmieci przygotowane do wyniesienia. Zapomniałam wam dać, jak buty jeszcze mieliście na sobie. No co jest? Chudzina?
Patrz, przyjaciel.
No i co? Oj, syczy na nią.
Maksiu, nie bój się. Nie wiem, czy się dogadają. No Max nie jest zadowolony. No Maksiu, ona już tu będzie do nas przychodzić, jak tylko będzie okno <laughs> otwarte albo drzwi. No to jest kot, no nie poradzimy sobie z tym. A ty co tak ciężko oddychasz? Nie wiem, co zrobić dzisiaj na obiad. Mam tutaj rozmrożone dwa kilogramy mięsa, chyba nawet więcej niż dwa, dwa dwieście, ale zaraz wiecie co, sparzę to i dam kotkom, żeby sobie pojadły. No nie wiem, co z tego zrobić, bo i tak będzie tego dużo. Ja w ogóle to mięso kupiłam na święta, żeby robić gołąbki i tych gołąbków ostatecznie nie zrobiłam, więc zamroziłam to mięcho. No i nie wiem, może zrobię jakieś klopsiki, jeszcze się muszę zastanowić. Najpierw nakarmię kotki. Rozdzielić kotki. Maksiu je tutaj, młoda tutaj wcina. To okno, kochanie, jest bardzo brudne, mama musi je umyć. No stwierdziłam, że zrobię klopsiki w sosie pomidorowym i tutaj mam już wszystkie składniki na klopsiki, oprócz mąki, bo jeszcze będę je musiała obtaczać w mące i smażyć. Więc tak, jest tutaj dokładnie kilogram mięsa. Na naklejce na woreczku było napisane dwa dwieście. Ale za nic w świecie tam nie było dwa dwieście, bo ja dałam kotom tylko po takiej garści i został kilogram, więc nie mam pojęcia, jak to wyszło. No, także mamy tutaj kilogram mięsa, dwa jajka, dwie cebulki takie niewielkie, pieprz, sól. To jest taki miks ziół, coś a la zioła prowansalskie. I tutaj są trzy ząbki czosnku, tylko trzy, dlatego że tylko tyle miałam. Teraz to wszystko wymieszam i dodam ziemniaki. One jeszcze muszą troszkę przestygnąć. To są dwa ziemniaki i zaraz to wszystko wymieszam i będę formować klopsiki. Będę je obtaczać w zwykłej mące i podsmażać.
Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time, being so serious, idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake.
Up, wake up. Keep it steady, 'cause I'm happy. I'm not gonna wake no, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. I'm afraid I'll end up nowhere. They keep saying I'll be fine, but how
Teraz przygotowuję sos. Tutaj mam pół litra wody. Dodaję jedną puszkę pomidorów krojonych i jedną bulionetkę. To jest akurat wolno gotowana wołowina. No i oczywiście trochę pieprzu. Solą na razie się wstrzymam, sprawdzę za chwilkę. Dodałam jeszcze bazylię, oregano i trochę pieprzu. Zobaczcie, ile mi wyszło tych klopsików. Mnóstwo, naprawdę. Tutaj już smaży się ostatnia partia. Zaraz będę dorzucać je tutaj i zaleję sosem. No i za zimno na plac zabaw.
No.
Róża, pożegnaj się ładnie, zrób papa.
Papa!
Róża, powiedz nara.
Maja.
<laughs> Nara.
Nara. <laughs>
<laughs> Idziesz do taty spać?
Tak.
Super.
Nie.
Nie?
Nie, a gdzie idziemy?
A dokąd ty idziesz?
Czy mogę iść do autkiem?
Autkiem?
Autkiem chcesz pojechać?
Mhm, okej.
Nie, pieszo pójdziecie.
<laughs>
Tak słyszał, że obiad jest, czy nie słyszał? Nie słyszał. <laughs> Nie powiemy mu. No! Ach, zapomniałam o tym makaronie. A słuchajcie, bo Łukasz nie miał makaronu na rosół, ja zapomniałam mu dać.
Róża? Którędy idziemy?
Tędy.
To dawaj, idziemy tędy.
Okej. Chodź, idziemy tędy.
No idziemy, a tu, to jest chodnik, to jest chodnik do chodzenia, wiesz?
Trawnikiem skosili nam ładnie tutaj.
Chodź tutaj ładnie na chodnik.
No, trawnikiem fajnie.
Nie, tędy.
Mam iść tędy?
Tak.
No dobra, okej.
<laughs> Miłej zabawy!
Mamy tędy.
A, już nawet nie patrzy na mnie, nawet się nie odwróci. O, także zostałam sama, ale żebyście sobie czasami nie pomyśleli, że wiecie, tutaj zaraz zrobię sobie herbatkę, odpalę Netflixa. Nie, nie, nie. Czeka mnie sprzątanie. I to konkretne. Widzę, że Dawid sobie słuszną porcję nałożył. Ale chyba sosu jeszcze troszkę więcej by potrzebował. No ogólnie sporo wyszło. W ogóle, słuchajcie, zrobiłam taki rozpiernicz, no wszystko jest w mące. Ja dzisiaj cały wieczór będę sprzątać znowu, to jest niewiarygodne. Dawid, proszę nie otwierać kolejnych ogórków. Ty zjadłeś ostatnio całą tą?
Nie
Wczoraj otwierałeś do obiadu. Zjadłeś całe?
Nie znam samą.
Bo tam są jeszcze te kary otwarte. One długo mogą stać w lodówce.
A to co, ty u góry masz słoik, czy co ty zrobiłeś z tym słoikiem? U góry je jadłeś?
Nie.
To gdzie one są? Zjadłeś je, czy nie?
Mhm.
Całe zjadłeś?
Mhm. Nie.
Aha.
Nie, to już do obiadu.
Ale cały słoik zjadłeś do obiadu?
Mm.
To gdzie są? <laughs> No nie dogadamy się.
Nie wiem, może na...
Ojej. Nie no to jak zjadłeś, no to sobie otwórz nowy, tylko mi chodzi, żeby nie było dziesięć słoików pootwieranych. Dobra, tutaj jest moje, a Bartek chyba nie słyszał i jeszcze nie zszedł.
Mm. To dobrze.
<laughs> To dobrze, więcej dla nas będzie. Nie, akurat jest naprawdę dużo. A te brokuły są super pyszne. Naprawdę bardzo smaczne są. No, dolej sobie sosu, Dawid, jeszcze.
To może mi...
Oj, bo tutaj <laughs> pomóc ci?
Mm.
Poradzisz sobie. Dobra, ja najpierw zjem, a później zacznę to ogarniać wszystko. Patrzcie, kogo my tutaj mamy. Ty, ale ty na zagłodzonego to nie wyglądasz, mój drogi. Albo moja droga. Chyba kocur wielki jest. Ma obróżkę. No dobra, niech sobie poje. Ale on wygląda tak, jakby lepsze jedzonko w domu dostawał. To ty tu przychodzisz wyjadać? No wcinaj, wcinaj. Masę masz, to <laughs> dużo jedzenia potrzebujesz. Uwierzycie. Pokażę wam zegar. Proszę bardzo. Jest godzina za dwadzieścia dziewiąta. Ja tutaj sobie ogarnęłam. Chciałam w sumie jeszcze tylko umyć podłogę, ale mm, mam ten mop taki brudny, wiecie, muszę go wrzucić do pralki. Te zabawki posprzątałam. Tutaj <laughs> też. Odpaliłam sobie drugi sezon Miłość jest ślepa, usiadłam i nagle, słuchajcie, telefon od Łukasza. Ciuchy na noc nie ma. Nie ma też chusteczek i nie ma piżamki, nie? Także, no co, no przecież nie będzie teraz małej ciągał po ciemku w zimnie. No idę mu to zanieść, no. I wiecie co, jeszcze wezmę jej misia, żeby za chwilkę nie było kolejnego telefonu, że ona nie chce spać bez pandy swojej. No to jest panda i wiecie co, ona też lubi tą małą pando z bajki Bing. Gdzieś tutaj powinien być. No ja, nie ma. Bo wiecie co, ja już tak przewiduję, nie? Już tak sobie po prostu pomyślałam, że jak dam tego dużego, to czasami może jej się przypomnieć mały i stwierdzi, że jednak chce mały. Za tapczanem muszę sprawdzić.
Jak otwieram te drzwi, to się też te otwierają. Drogi ogólnie są dwie, mogłam iść tamtędy, ale pójdę sobie tędy, bo tutaj jest ten taki skrót. Kawałek będę musiała przejść ulicą, ale będę szybciej. Słuchajcie, w ogóle naprawdę możecie mi wierzyć albo nie, ale to jest pierwszy raz, kiedy wyszłam z domu, od kiedy biorę leki, a biorę leki już pięć tygodni prawie. W poniedziałek jutro będzie pięć tygodni. Słuchajcie, popierniczam tak, że aż się zmachałam. Albo kondycja tak siadła. Dobra, nie wiem, którędy teraz iść. Teraz tutaj. Musiałabym wyjść na jakieś zakupy większe przed świętami, wiecie. Oczywiście mogę zrobić zakupy przez internet, albo mogę Łukaszowi dać kartkę. No, kupi mi co potrzeba. Ale chyba chciałabym już wyjść. Dobra, jacyś ludzie idą, chowam telefon, bo głupio wyglądam. <laughs> Nagrywam na vloga. No gdzie ja tu teraz po tej trawie muszę iść?
No.
Chciałam tu ci rzucić normalnie z tego, z mostu.
No, dawaj, no.
Jedy, jak się zmacham, jak głupio leciałam tu. Bo kondycja siadła totalnie.
<laughs> No na pewno.
<laughs> No, no tak, no słuchaj, no siedzieć na dupie tyle czasu.
Bo
No, bo ja wam w ogóle nie powiedziałam, jak to się stało, że on tych rzeczy nie wziął. No więc ja przy tych garach stałam. Sporo tego mięsa było, więc trochę mi to czasu zajęło. No i on już przyszedł, a Róża nie była spakowana. I mówię, to weź ją spakuj. Zabierz jej tam wszystko, co potrzebujesz, bo ja tutaj przy tych garach stoję. No, no i tak się spakował, że widzicie. No jak się samemu nie zrobi, to potem jest problem. A, tak sobie myślałam, że może się tutaj przejdę kawałek naokoło i zobaczę ten dom, gdzie ten samochód wjechał. Bo naprawdę wjechał samochód w dom. I widziałam zdjęcie i no nieciekawie to dość wyglądało, ale dobra, nie idę tam już, tutaj będę śmigać do domku. Uff. Boże, zero kondycji, muszę odpalić bieżnię znowu. No jestem, ale zobaczcie, jakie pulasy zrobiły mi się czerwone. Zimno jest naprawdę. O, masakra. Zimno się zrobiło, wiecie? Już naprawdę było tak ładnie. Było kilka takich dni, że było piętnaście, szesnaście stopni, cudownie do tego słońca. No i nagle znowu zimno się zrobiło. Dobra, ja odpalam teraz Netflixa i już się z wami żegnam i choćby się waliło i paliło, to ja już nie wychodzę z niczym. Jak się zaraz okaże, że znowu czegoś zapomniałam. No tak wiecie, zastanowiłam się, czego jeszcze może mu brakować. Jedy, jaki mam nos zatkany. A zobaczcie, dosłownie nie wiem, nawet dziesięć minut nie byłam na dworze. O nie. Dobra, kochani, także ja się z wami żegnam. Serdecznie dziękuję wam za oglądanie tego vloga i nie wiem, czy będę jutro nagrywać. Cześć, Maksiu. Przybiegłeś się pożegnać, słodziaku?
Czy chcesz wyjść pohasać, bo twoi kumple już wyszli. Oni to jak taka mafia nocna. Się spotykają wszyscy. Dlaczego ty się drapiesz? Czy on się drapnie, to ja już, wiecie, stresuję się, ale ostatnio go robiłam tym, tym także. Pokaż, masz coś? Nie masz nic, nie? Jest okej. Pomrucz tutaj na do widzenia. Na zakończenie vloga. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka. Pój! Jedy, ta jego sierść wszędzie lata. Kupiłam rękawice do czesania i dzieciaki się nią bawiły, czesały kota i gdzieś zniknęła. I będę musiała teraz wszystkie kąty przeszukać, żeby ją znaleźć. Dobra, kochani, wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się prawdopodobnie pojutrze, ale zobaczymy. Może jutro, może za dwa dni, nie wiadomo. Przyciszę troszkę, jeszcze muszę Wam coś powiedzieć, bo oglądam ten drugi sezon. Na pewno sporo z Was oglądało go. Ja nie oglądałam, ja oglądałam tylko pierwszy sezon, szósty i edycję szwedzką. No i tak mi się spodobało, że stwierdziłam, że będę sobie powolutku inne sezony też oglądać. Ale muszę Wam powiedzieć, że tutaj w tym drugim sezonie to te no praktycznie wszystkie pary, praktycznie wszystkie, naprawdę wydają mi się tak niedobrane, że jeżeli jakakolwiek z tych par stworzy związek, który przetrwa rok czy dwa, to ja naprawdę będę zaskoczona. Także jak wiecie, to mi nie spoilerujcie. Nie, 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 nie. <laughs> Ja sobie tutaj wszystko po kolei obejrzę. Na którym jestem odcinku? Chyba na piątym. W ogóle ten gościu się, jest jakiś taki dziwny, wiecie? Nie wiem, dziwny mi się wydaje. Na piątym. I też wydaje mi się, że często jest tak, że oni troszkę udają, na przykład widać to rozczarowanie, kiedy zobaczą swojego partnera, przyszłego męża czy przyszłego żonę, ale wydaje mi się, że dlatego, że to jest w telewizji, to trochę udają i robią dobrą minę do złej gry. Ło, była kłótnia. Coś tu poszło nie tak. Mi się wydaje, że oni się bardzo szybko rozstaną. Dobra, muszę sobie przewinąć i obejrzeć, bo tutaj oglądałam bez głosu. Dobra, kochani, żegnam się z wami. Co ty robisz? Co, chcesz się bawić?
But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not gonna wake no, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. But I'm not gonna wake up, wake up. Don't wake up, wake up.